Siemanko, z tej strony PizzaExplorator. Dzisiaj testujemy słodycze, a w zasadzie czekolady i jedne ciasteczka. Tutaj gdzieś pojawi się licznik kalorii. Był ostatnio challenge na słono, więc teraz czas na lekką odmianę. Trochę czekolad wybrałem. Starałem się wybierać jakieś same ciekawe, takie, które lubię. Także przy okazji będę testował po kawałku i oceniał. Najpierw chciałbym zjeść każdą po kawałku i dać ocenę, powiedzmy w skali od jeden do dziesięciu, jak to się prezentuje. No i zaczynamy. Przy okazji włączę jeszcze stoper i zobaczymy, w jakim czasie to się uda zjeść. Do popicia mleko, soja, wanilia i herbatka, ale herbatka na razie za ciepła. Dobra, załączam stoper. I pierwsza na próbę idzie ta oto czekolada. Mamy sto gram. W stu gramach jest czterysta dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt dziewięć kalorii.
Jakoś wyżej siedzisz teraz.
Taka nietypowa, ale smaczna. Jest bardzo mięciutka, ja lubię te, takie czekolady. Na razie daję wstępnie ocenę siedem na dziesięć. Zobaczymy, jak to się będzie później prezentować w porównaniu z innymi. Znowu idzie wedel. Tym razem smak mleczna truskawka. Otwieramy, zajadamy. Tak się prezentuje w środku. Sztos, ta jest dużo lepsza. Zdecydowanie. No, w moim typie osiem na dziesięć. Czas na milkę. Takie coś dzisiaj znalazłem w Biedronce. Nigdy wcześniej nie próbowałem jeszcze takiego czegoś, więc to będzie pierwszy, pierwszy raz jak próbuję. O, to jest popakowane. Trochę jak te kinderki.
Nie no, czekolada Milka to jest całkiem inny poziom niż, niż Wedel. Dużo bardziej słodka. No, tutaj daję ocenę osiem i pół na dziesięć. No jest lepsza. Takie coś udało mi się znaleźć. Prawdopodobnie chyba też w Biedronce, z tego co dobrze pamiętam. Albo i nie w Biedronce. Nie pamiętam, gdzie to kupiłem. KitKat słony karmel. Była jeszcze wersja z peanut butter, z tego co pamiętam, z masłem orzechowym. Ale postawiłem na to. Jeżeli chodzi o KitKaty, to mam takie mieszane uczucia. Nigdy to nie był jakiś mój ulubiony batonik. Zobaczymy, jak on się prezentuje w formie czekolady. O, jakieś taczki fajne. O, też jest dosyć miękki, więc to na plus. Czekolady już z rana wyciągnąłem z lodówki, żeby były trochę miękkie, żeby lepiej się jadło. Średniawka taka, tak jak myślałem. Hmm. sześć na dziesięć ocena. Najsłabszy ze wszystkich na razie KitKat. Czas na kolejną czekoladę od Wedla. Jest to white chocolate, biała czekolada. Tu klasyka, nic w środku. Jako ciekawostkę dodam też, że ta czekolada z Wedla ma tylko osiemdziesiąt gram. To jest dla mnie dosyć dziwne, bo czekolady zazwyczaj mają po sto gram. I też dosyć średnia jest. Daję kolejną szóstkę. Czyli te dwie czekolady mają na razie ex aequo ostatnie miejsce. Do kompletu dałem też gorzką czekoladę. Tutaj Wedel dał nam aż dziewięćdziesiąt gram. <laughs> Jest to klasyczna gorzka czekolada, czekolada sześćdziesiąt cztery procent, więc niekoniecznie powinna być jakaś mocno gorzka. Zobaczymy, jak się prezentuje. O, jest.
Ale się lepi. O, ogólnie będzie super na przełamanie słodkości. Minus to jest na pewno to, że jest bardzo twarda, ale i tak lepiej smakuje mi niż te dwie, więc ocena sześć i pół na dziesięć. Zostały nam duże czekolady do oceny jeszcze. Zaczniemy sobie od Milki. Tutaj jest y, orzech laskowy z tego co widzę i jakieś toffee. Tak to się prezentuje. Ogólnie te duże milki często mają dużo więcej smaku. O, jest mięciutka, super. Zdecydowanie najlepsza ze wszystkich. dziewięć przecinek dwa na dziesięć. Zajebiście słodka, zajebiście dobra. Czas na mojego faworyta. Milka Oreo. Już dawno nie jadłem, ale pamiętam, że Milka Oreo zawsze był klasyk kozak. Tak możecie zobaczyć, jak to wygląda w środku. Jest dosyć miękka. Faworyt nie zawodzi, ale dam ją dzisiaj ex aequo, czyli po prostu te dwie smakowały mi najbardziej. Oceny powinniście mieć gdzieś tutaj u góry, jak to wszystko wyglądało. A dodatkowo, w ramach ciekawostki, ocenimy sobie jeszcze takie ciasteczka z Milki. Też dorwałem je gdzieś w Biedronce. To są ciasteczka Milki z Oreo. Czyli po raz kolejny przybija się motyw Oreo. Tak się prezentuje oto. Paczka dosyć spora jest, bo jest tutaj aż... O, w brzuchu burczy. Kurwa, nie ma wagi? Nie widzę teraz wagi, ale było to chyba z tego co pamiętam sto pięćdziesiąt gram.
Sztos. Zajebiste. Szkoda, że to nie czekolada, bo zdecydowanie najlepsze z tego wszystkiego. Dałbym tutaj notę dziewięć i pół na dziesięć. To wszystko, co miałem do oceny. Teraz sprawdzimy. Sprawdzimy, ile uda się zjeść i w jakim czasie. Brak ukończonych okrążeń. Dobra. Zaczynamy od tych słabszych, czyli biała czekolada wlatuje i skupiamy się teraz na jedzonku. Ta biała czekolada jest słodka, normalnie jest przesłodzona.
Dobra, leci.
Małe problemy techniczne, zabrakło pamięci w telefonie. Nie wiem, na jakiej minucie się urwało, nie zatrzymywałem stopera. Nie jadłem nic przez ten czas, minęło już osiemnaście minut, a ja jestem w chuj. Jest mega słodko, ale postaram się jeszcze trochę odpocząć i trochę zjeść, żeby nabić tych kalorii. Daję sobie czas do trzydziestu minut.
Gorzka chyba Ci nie pasuje.
Na razie mam tu siłę na gryzienie. Do trzydziestu minut, więc jeszcze chwilę odpoczynku. Jeszcze parę przekąszeń i zobaczymy na końcu, ile się udało zjeść. Niestety ja dopiero będę widział to w montażu, ile kalorii udało się pochłonąć. Mam nadzieję, że chociaż z trzy cztery tysiące dałem radę zjeść. Jak nie, to myślę, że będzie następne podejście. Wybiorę kilka słodyczy, które są, że tak powiem, mniej słodkie. Może jakieś ciasta albo coś w ten deseń. W tej, w tym teście chciałem spróbować same czekolady, żeby przy okazji sprawdzić, jak smakują słodycze z tych firm. To są w zasadzie dwa, dwie najpopularniejsze marki, jakie mamy w Polsce, nie licząc tego KitKata może, bo jest to Wedel i Milka. Jak dla mnie po prostu czekolada Milki jest dużo lepsza, szczególnie te mleczne smaki. Raz na jakiś czas trafi się z Wedla czekolada, która jest całkiem pyszna, ale zawsze znajdzie się Milka, która jest jeszcze pyszniejsza. <laughs> Także zawsze na prowadzeniu Milka. I mi się wydaje, że takie kolaboracje Milki z Oreo i tak dalej to świetny pomysł na promowanie marki, bo dużo ludzi uwielbia i smaki Oreo, i smaki Milki. Co do następnych challenge'y, przy okazji, póki jeszcze chwilę odpoczynku, myślałem nad testem zupek chińskich, może buldaków jakichś ostrych.
Myślałem też nad z testem tostów. W jakim czasie uda mi się ile pochłonąć kalorii z tostów z serem. Taka klasyka polskiego gatunku i ketchup na górę oczywiście. No nie wiem, może wyrzucicie w komentarzach jakimś pomysłem, co bym ciekawego mógł przyrządzić jeszcze. Jeżeli chodzi o wyzwania, które są obecnie w moim mieście, to nie ma nic ciekawego. Trafił się tylko kebab. Nie chcę na razie mi się jeździć po innych miastach, żeby robić jakieś challenge, bo nie jestem na to zbytnio przygotowany. Muszę nad tym trochę jeszcze popracować, bo jest jeszcze kilka kebabów, pizzerii, które organizują podobne konkursy jak siedem sześć dwieście i wydaje mi się, że nawet podobne objętościowo, jeżeli chodzi o, o rozmiar tych posiłków. Wracając do tego kebaba jeszcze, w-, wydaje mi się, że mimo, że miałem wtedy słaby dzień, wypadłem mega dobrze. W sensie mega dobrze. Mega dobrze mi poszło. Zostały tam mi zapas jeszcze tylko dwóch minut. Od dziesiątej minuty, y, mę-, y, jedzenia to już była istna męczarnia. Wpychałem w siebie te, te resztki tego kebaba. Ah. Jeszcze chwilę odpoczynku i przykosimy jeszcze kilka słodkich rzeczy. Jaką czekoladę najbardziej lubicie? Czy jest tu jakaś wśród, wśród tych, którą najbardziej lubicie, czy może, może jeszcze inna? Oczywiście nie, nie sposób wybrać wszystkie. Zabrakłoby pomysłów i kto by to zjadł. Te słodycze, jak nie przejem ich dzisiaj, to przejem je innym razem. Myślę, że się nie zmarnują.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
一 天 想你无比根本都不够。
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
爱 上你，我 已经没得救。
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
每天陪在你左右。I won't let you go。心跳声响彻了宇宙。Burn my heart and save the soul. Baby, you're thinking too much, don't hesitate, don't slow it down, girl, I cannot wait. Stepping inside through the heavens gate, do whatever you want, my heart still won't break. You got many fans on your Instagram.
Myślę, że nie ma co się dalej męczyć i wpychać siebie tych słodkości. Starczy na dzisiaj. Tu Wam pokażę, ile zjadłem kalorii. Chciałbym też wrzucić screenshota z Fitatu, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o białka, tłuszcze, węglowodany i cukry.
Bo nie ukrywam, tych tłuszczów pewnie będzie najwięcej oraz cukrów prostych. Jeżeli o licznik, to mamy na czasie dwadzieścia siedem minut. Mam nadzieję, że poprzedniego filmu nie ur-, nie urwało zbyt daleko i wszystkie oceny się zachowały. Czekolad, bo jak nie, no to trudno. To tyle z mojej strony. Pozdro.